Wyjeżdżamy na kolejną wycieczkę, tym razem do Śremu, ale zygzakiem, żeby dalej było. Robi się trudno, ale cisza piękna.
Tytułem komentarza. Cóż piękniejszego niż przygoda jechać Amuzo w nieznane.
Intercity jakiś.
Dawne wierzenia ludowe mówiły.
A gorąca herbatka to jest to, nie? Mówi, że co? Że Chopin?
Chopin, Chopin nawiązywał.
Mhm. Jesteśmy na cmentarzu ewangelickim w Żabnie. Proszę zobaczyć, czy ktoś tu jednak dba o to. O, Mariusz wziął mapę w końcu. Mój rower typu gravel bardzo ładnie się nadaje. Natomiast Mariusz wybrał nie gravela, tylko wybrał swój piąty rower, taki typowo terenowy.
Przesunąłem i, i wyleciałeś mi z kadru.
Ojej, tak mi przykro. No i to jest Śrem, proszę Państwa. Na drugiej, jesteśmy po drugiej stronie Warty i dojechaliśmy do takiego ryneczku. Restauracja bardzo fajna, klimatyczna, jest nieprowadzona przez Polaków. Mariusz odkrył w Śremie więzienie. Nigdy jako dziecko nie byłem fanem szkoły, ale myślę, że gdybym chodził do takiej, to kto wie. No proszę, to jest faktycznie stacja ładowania samochodów elektrycznych.
To jaka powinna dlatego
Po czym ten obraz skradziono w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym. Zrobiliśmy potężne gdzieś tam koło i teraz wróciliśmy z tej strony.